You really seem to be enjoying this.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed wami kolejny odcinek z gry Infernal. Ostatnio tutaj sobie zakończyliśmy. Odczyt. Karta przyjęta. I mamy dostęp.
Ręce do góry!
Co, gdzie? A, wy, okej. <laughs> No chodźcie tu.
A to tchórz.
Nie, tylko ja po prostu kombinuję, gościu. No idziesz tam jeden z drugim, czy nie?
Chwileczkę!
No co? O, dostałem.
Ręce do góry!
Dobra. Inaczej to załatwimy.
Kolejny trup! Kolejny trup! Potrzebuję wsparcia! Jesteśmy w drodze!
Dostał. Jeden, drugi i trzeci. Bierzmy co mają. Your soul is mine. Zbieramy na razie same gwiazdki. Kiedyś może się przydadzą. Lepiej mieć niż nie. Dobra, zrobiliśmy szybki zapis.
Jak postępy?
Jestem w jakimś tunelu z laserami. Chyba właśnie teraz przydałaby się jedna z twoich sztuczek.
A więc jednak potrzebujesz mojej pomocy, Lennox.
Nie bardziej niż ty mojej, Black.
W porządku. Obdarzyłem cię między innymi mocą teleportacji. Korzystaj z niej ostrożnie, jest niebezpieczna, szczególnie w niedoświadczonych rękach.
O, tak się o mnie troszczysz, że chyba zaraz się rozpłaczę. Ta moc pewnie zużywa sporo many.
Owszem, ale to bardzo ważna moc, Lennox.
Okej.
Dostaliśmy kolejną moc, tym razem teleportację. Co tu będzie? Alarm się włączył. Lecimy. Zaraz, zaraz, drzwi zamknięte. To żeśmy coś spaprali. No to wychodzi. Hmm. Nie no, ale to jest jedyna droga. O, alarm się wyłączył. Aha. Czyli musimy użyć teleportacji, nie alarmując. Dobra, no to spróbujemy. No i co? Okej, ja już chyba wiem, o co chodzi z tym teleportacją. Przestań gadać, gościu tam w tle. No. Że on nie działa na zasadzie teleportujemy się z jednego punktu do drugiego, tylko teleportujemy się z punktu A do B, ale z tego punktu B zaraz wracamy pierwotnie do punktu A. I mamy na to wyznaczony po prostu czas. Zaraz to przetestujemy. Tu jest komputer i musimy go dezaktywować. A raczej te kamery. No to spróbujmy. I teraz, o. No i kamery zostały wyłączone. I o to mniej więcej chodzi w tej mocy. Może być, nawet jest pomocna, ale nie jakoś tak specjalnie, żeby nam uratowało cztery litery. Mam nadzieję, że tutaj tych odgłosów z zewnątrz, czyli kosiarek, żyłkówek i tak dalej nie słyszycie w tle. A jeśli tak, to przykro mi, ale to nie jest moja wina i tych dźwięków nie usunę. A jeśli ich nie słychać, no to spoko. Dobra, otwieramy te drzwi.
Wyjdź z cienia! Pokaż się!
Dzięki za troskę, ale tu mi wygodnie.
Więc niech się stanie światłość. Zobaczymy, czy teraz też ci będzie tak wygodnie, istoto cienia!
No i mamy pierwszego bossa, mnicha. Musimy rozwalać te światła i wtedy w niego. No czemu te światło nie zostało rozwalone? Dobra. No to jest głupie, że on nie, nie trafia. Dobra, teraz. A, on przeładowuje, okej. To mamy wtedy okazję. Dwie serie oddaję. Trzy. Cztery. Pięć.
Sądzisz, że nie widzę w ciemności? Chodź do światła.
Oberwał, tak sądzę. Ale my nie mamy amunicji, to jest bez sensu. No, tym też możemy trafiać, ale niełatwo.
Nie chowaj się, tchórzu! Wyjdź z cienia i walcz jak mężczyzna!
Nie dostał, bo został zasłonięty swoją mocą. Dobra, ale już wiemy, o co kaman konkretnie. Jak celować. Powinniśmy go pokonać.
Co to?
Jest, padł. No i boss został pokonany, super. Teraz przydało nam się, by odzyskać zdrowie. No wiecie, z drugiej strony też dawno, tak jak mówiłem, w tą gierkę nie grałem, więc to też na pewno ma na to wpływ. Wszystko trzeba popróbować, poćwiczyć, nawet jak się raz, drugi, piąty zginie. Nic tu ciekawego nie ma.
Dobra. Odbierzmy mu duszę. Oj, karabin dostaliśmy z kartą. Pięknie. Pistolet maszynowy dokładnie.
Zająłeś się strażnikiem przy wejściu?
No pewnie.
I to bardzo skutecznie. Nie żyje.
Dobra robota.
Wiem.
Drzwi stoją przed nami otworem. No i super. Możemy zrobić sobie teraz normalnego serwa. Powiedzmy, że zrobię go tutaj. Ok. Aktywujemy. No to trzeba się wrócić. Później bossowie będą trudniejsi. Ten to był tylko taki wstęp. No i mamy kolejkę linową.
Black, jestem w górnej części klasztoru.
Nareszcie. Do tej pory nie byłeś specjalnie przydatny. Pora, żebyś dorwał dla mnie Wolfa.
Następnym razem zrobisz wszystko sam. O co chodzi z tą asystentką Wolfa?
Trzeba było słuchać wcześniej, bez odbioru.
No ale gościu jest niemiły. Odszukaj profesora Wolfa. No dobra. Tutaj straciliśmy całą manę, bo jest światło. Trzeba się pozbyć światła. Normalnie jak w Splinter Cellu. No.
W sumie moglibyśmy gwiazdki używać. Cicha broń. Gdzie strzelasz, patołachu? A tu jeszcze są drzwi. Aha, laserki. Musielibyśmy użyć znowu naszej mocy teleportacji. I chyba trzeba będzie. No dobra, znowu będziemy się w to bawić. Przecież mamy ten manę. To o co kaman. Okej. Sprawa załatwiona.
Straż! Przygotować się do walki! Coś się dzieje na dolnym poziomie!
No i będzie się działo grubo. Może coś po cichu popróbujemy? Jest tu światło, ale takie. To raczej ono nam nie zagraża.
Wróg jest w tej okolicy! Potrzebne wsparcie!
Jest ziomuś. Mnich.
Hej ty! Stój!
Jak dostaję stąd, tak?
Hej ty!
Z zasłony.
Ani kroku dalej! Uwaga, dia...
No, diabeł we własnej osobie.
Tracimy ludzi!
No i będziecie tracić. Headshot. O ty.
Hej ty, stać!
Ła. Jakie robi salta.
Hej ty tam, stój!
Headshot. Dawać energię. I co ty tam macie? Wszyscy mnisi. Nosicie w tych habitach. Z pancerzem, o dziwo. Tu nie, nie możemy. Zaraz na górę, do tego gościa.
Dawaj, co masz. Mogłem to inaczej zrobić. Widzicie, tutaj jest w to strzelić i to by wybuchło. Ale dostał heada i po nim, jak widzieliście. Te przyklejanie mi się trochę nie podoba faktycznie. Do ścian. Co tu jest?
Lennox, otrzymałeś przydatne urządzenie.
Widzę, że nie tylko Etherlight lubuje się w zabawkach.
Nie doceniasz nas, Lennox.
O.
Najbardziej genialne wynalazki wiążą się przede wszystkim z chęcią opracowania skuteczniejszych sposobów zabijania innych ludzi.
Brzmi obiecująco. Co dostałem?
Wzrok, dzięki któremu zobaczysz to, czego ludzkie oko nie jest w stanie dostrzec. Na przykład źródła energii i many. Ukryte tajemnice.
Kufry ze złotem, pirackie skarby, jasne, jasne, już załapałem.
Super. Dobra, czyli tak to wygląda. Sprawdźmy to. Wow. Dobra. Coś tu jeszcze mamy. Mana, super. A tu zobaczymy, czy coś jest. Nie no, ten wzrok akurat mi się bardzo podoba. Jako kolejna nowa moc. Teleport tak nie bardzo, bo taki dziwny jest. Ale ten wzrok jest super. Dobra, przeszliśmy teraz przez te drzwi.
To nasz piekielny wróg.
Wow! Dostał czy nie?
Hej ty, stój! Nie rusz...
Headshot!
Wróg zadał nam ciężkie...
Zginął.
Nikt nie może się przedostać!
Chciałem użyć swojego wzroku. No ale zaatakowali mnie wcześniej. Dawać energię i co tam chowacie?
To nasz piekielny wróg.
No co ty? Uuu, z karabinów już naparzają.
Nie ruszaj się!
Piękny to był headshotcik. No, nic nie ma. Zaraz mogę jakoś przejść? Chyba że górą. Sprawdźmy. Zejdźmy. Użyjmy jeszcze naszego wzroku. O, tu jest coś. Zaraz, zaraz, gdzie to? A, nie przyniosło mnie. Jeszcze raz. A jakbyśmy w to strzelili, może najprościej? Nie. To musi coś być związane z tutaj. Jakoś to musimy ogarnąć. Nie przyklejaj się. Dobra. Żeby was tym nie męczyć, to my po prostu tutaj sobie odcinek w tym momencie i w tym miejscu też zakończymy. A w następnym odcinku pomyślimy, jak się przedostać na drugą stronę. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!